Hejka, tutaj LGAMERKA, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku gramy w Squid Game'a, tym razem sami, bo niestety jest 11, a na przykład Suzix, z którą nagrywałam czas, z którą po prostu nagrywałam odcinki i bo miałam Suzix nagrać, ale niestety Suzix jest w szkole, a ja nie jestem do końca zdrowa, dlatego zostałam w domu, więc postanowiłam nagrać odcineczek ze Squid Game'a. To jest moja ulubiona, aha. To jest moja ulubiona gra ze Squid Game'a. Bo tutaj po prostu jest łatwiej. Poczekajcie. Dobra, jeśli... O w ogóle, tutaj też mogę zostać szefem gry. Jeśli chcecie, żebym została szefem gry, to musi być 40 subskrypcji. 40 subskrypcji i robię to. Mamy 37, więc zostawcie jeszcze 3 subskrypcje i będziemy mieli 40. Dobra, witamy uczestników Squid Game X. X? Dobra, nie wiem, o co z tym chodziło. Oki, czyli to jest wybrany, który widzi, które szkła są prawdziwe, a które są fałszywe. Czyli najważniejsze jest to, żeby ona przeżyła. Błagam, rebelion! Jest rebelion! Dobra, teraz tylko proszę, proszę. Jezus Maria, nigdy nie byłam aż taka szczęśliwa. Widzowie, jest jedna szansa, są szanse, że ja to przejdę. I właśnie to jest naszym celem, przejść całą tę grę. Dobra, więc idziemy na zielone, czerwone. Jeśli się nie mylę, to pierwsze było chyba zielone-czerwone. Tak. Tak, tam jest zielone-czerwone. Dobra, uwaga. Tutaj robi coś szef? Nie, to chyba nie jest szef. Patrzcie, już oni se stoją na środku. Dobra, tylko teraz tylko nie odpaść. Pokażę wam sztuczkę, czekajcie. It's. Jest! Uff, jest, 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 jest! Jesteśmy! Jupi! Jesteśmy. Jesteśmy. Dobra, teraz tylko czekać, aż oni przejdą, więc my się widzimy na kolejnej rundce.
Okej, widzowie, a więc przechodzimy już do kolejnej rundy. Tutaj mamy nagrodę. Uwaga, uwaga. I czy przechodzimy dalej? No pewnie, że tak. Kto by nie chciał. Aha! Gościu! Bekon! On nie chciał przejść. Dobra, teraz będzie walka w nocy. No czemu nas tepła? Już miałam fajną kryjówkę. Dobra, chowam się na tylnych łóżkach albo coś takiego. Tu mnie nie dopadną, tu mnie nie dopadną. Jesteśmy bezpieczni. Sio, moja kryjówka, nie twoja. Wiem, on mnie próbował walnąć. Chcesz zostać? Aha, on ma VIPa. Dobra, ja nie, ja uciekam, jak on ma VIPa. On ma maskę, więc ma VIPa. Patrzcie, tu jest moje zdjęcie. Tu właśnie gdzie klikam. Dobra, widzowie, patrzcie, jaki... Jak popatrzcie. Patrzcie, co odwalisz tutaj i przeżyje po prostu. Patrz. O, widzicie? To jest szef! Znaczy, no, może nie gry, ale tutaj widzicie, ja tutaj stawiam. Bardzo dobrze mi idzie. Teraz będzie Rebelion, moje ulubione. Ja chcę mieć gogle. Nie gogle, czekaj, jak to się nazywało. Nie pamiętam, jak to się nazywało, ale ja przechodzę dalej. Ja chcę kontynuować grę. Otwieraj, panie, drzwi! O! Idziemy. Tutaj nam nie wolno. Idziemy tu. Jest Rebelion. Łomatko jedyna, ile tego jest? Ja chcę być w zielonej ekipie, bo tutaj można być dobra. Idę do zielonej. Gdzie tu jest zielona? Green light. Green light. Tutaj jest green light. Albo chyba, że ja wolę tu. Tutaj. Chodźcie tutaj. Napiszę team. Aha, to ja jestem z nimi. Jest, jest, jest! Jestem! Ona będzie pewnie na żółtym. Ja nie mogę, jak my tu chodzimy.
Dawaj! Sigmobioi 724 coś tam, wierzę w ciebie. O, dobra. Teraz jest M Puliu. Dobra, nie wiem, jaki on ma nick. Dawaj. Chyba on ma awka. Gościu, ty nie gadaj, że masz awka. Nie rób mi tego! O Boże. O Boże. Trochę jeszcze, jeszcze troszeczkę. Jest! Przepraszam, że tak się wydarłam. Dobra, teraz ja. Dobra, jedziemy z tym. Dobra. Okej. O kurczę. Dobra, mamy pierwsze. Drugie, teraz będzie to trzecie, czwarte, piąte. Tak. Mamy, to jest proste. Okej, idziemy dalej. Teraz niech oni tego nie ten, niech oni tego jakby nie zepsują. Boczek jest trudny z tego, co wiem. Bo jeśli jedna osoba coś zrobi źle, to wszyscy odpadają. O matko jedyna. Proszę. Jeszcze dobra, jeszcze 2 minuty. Jeszcze 2 minuty. Jest! Dobra. Biegniemy dalej. Teraz piąteczka. A to nie powinno być tak, że tu jest 1, tu 2, tu 3, tu 4, tu 5? Dobra, na razie mu dobrze idzie. O, nie, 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 nie. Tak, 3, 4, 5, 6. Jest! Przeszliśmy! Jest! Przeszliśmy to. Żyjemy jeszcze. Dobra. Sprawdzimy jeszcze, kto tutaj jeszcze gra. Chyba już wszyscy to przeszli. Ciekaw jestem, czy któraś drużyna odpadła. Jeden gracz został wyeliminowany. A, ciasno. Serio? Ja kontynuuję grę, nie po tutaj przyszłam, żeby się poddać.
Okej, teraz idź po schodach do następnego trybu gry. Teraz tu. Aha, teraz. O nie, teraz tutaj będzie ten. Karuzela, czyli migle. Dobra. Mamy migle. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 ru, tu, ru. Tu, tu, ru, ru, tu, ru. O. Tu, tu, ru, tu, ru, tu, ru, tu, ru. Dwóch. Tutaj dawaj, gościu, gościu, dawaj tutaj, dawaj tutaj. I blokujemy. Blokuj, blokuj. O, dobra. Mamy bezpieczny. Okej, mamy bezpieczny, więc jest bezpiecznie. Ej, czy ja później powiedziałam, mamy bezpieczny, więc jest bezpiecznie. Nie wiem, przejęzyczyłam się. Jak widzicie, się tego nie da już otworzyć, bo mamy zablokowane. O nie! E, coś tam! E, coś tam umrze. E, coś tam upadło. E, coś tam zamieniło się w prezencik. Dobra, wychodzimy. Nie chce mi się już tu. O, jest fajnie. Teraz znowu dejśmy. To będzie teraz coś takiego. O. Tu, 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 ru, tu, ru. Tu, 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 tu. Tika, tika, tu, ta, ta, di, tu, tu, ci, da. Okej, zablokowałam drzwi. Mamy jedna osoba. Więc jest na razie dobrze. Okej. A tutaj? Teraz dobrze. Okej. Ktoś tutaj nie przeżyje, czy wszyscy przeżyją? Chyba w tej rundzie każdy przeżył. Tu, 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 ru, tu, ru. Tu, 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 ru, tu, ru. Tylko, tylko, tu, ta, ta. O, patrzcie. Now two. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Chyba nowe dwa. O, trzy, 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 trzy.
Jest dobrze? Jest dobrze! Udało się! Mamy. Póki co jesteśmy bezpieczni i to się liczy. A ona? Dobra, on... Dobra, tutaj wszyscy wybrali kontynuację dalej, więc... Mamy teammate'a wszyscy. Tak jakby. O matko, mamy aż 252 monety. Dobra, ona teraz chyba, jak teraz będą szkła, to się trzymam blisko niej, bo ona będzie widziała szkła. Więc tak. Okej, zrobione. Teraz czekamy na oczekiwanie strażników. Dobra, no tylko tyle osób zostało wyeliminowanych. Trzech graczy zostało wyeliminowanych. Ojeju, to bardzo dużo wam powiem. Powiem wam kilo. Dobra, gramy dalej. Tylko jedna osoba dała, że nie chce grać. Który to taki wyjątkowy? Dobra. Teraz będzie Lina chyba? Chyba Lina. Oho, ja idę tutaj. Uwaga, ja idę do zielonego. Ej, no ale ktoś musi iść jeszcze do żółtego. Dobra. Jest! Udało się chyba. Wkrótce zostaniesz przeniesiony do lobby. 7 i 6? Dlatego myśmy wygrali. Dobra, teraz będzie... Sprawdźmy, co teraz będzie, bo to na ścianach tam pisze chyba. Tak, bo tutaj jest tak. Wybieram kontynuację gry. Teraz będą szkła. Nie! O, jest! Liu, coś tam jest! Dobra, wygramy to. Wygramy Squid Game. Jak ja to wygram, to musicie zostawić suba. Jak przegram, to musicie zostawić lajka. A...
No, po prostu. <laughs> Jak wygram, zostawicie suba. Jak przegram, zostawicie... Jak wygram, zostawicie lajka i suba. Jak przegram, to zostawicie tylko lajka. Dobra, Grassmaker, wchodzisz pierwszy. Ja się nie ruszam. Ale wy się ruszcie. Aha, bo jeszcze nie ma tego. Dobra, czyli ona, ta tutaj, w czerwonym, będzie widziała wszystkie szkła. Będą jej to pokazywać. I ona będzie to przechodzić. Rozpocząć. Dajesz, Glassmarker, skacz! Po co oni skaczą? Jest, dobra. Okej. Okej. Jest! Ej, wszyscy przeszli! Ja cię kręcę. Jeden gracz został wyeliminowany. Powiem, bardzo dużo. Zwiększona o 20%. No i ja gram dalej. Gracze zdecydowali kontynuować grę. Kurczę, teraz będzie co? Ostatnie. Płynę se bedo. Może do nich coś dotrze. Dobra, uwaga. Kurczeczek jeden. A! Nie udało mi się, widzowie. Nie udało się. Ale wytrwaliśmy do końca i to się liczy, a więc zostawcie suba. Chociaż za to, że udało mi się chociaż trochę do końca przetrwać. A ja się z wami żegnam. Pa, pa.